No proszę, nasze gołąbki ucinają sobie pogawędkę zamiast pracować.
Zadanie wykonane. Geralt, to są...
Moi przyjaciele. Prosili mnie, żebym ich zawiadomił, jak spotkam kiedyś jakąś czarodziejkę. Nie mogłem odmówić.
Zastawił nam pułapkę.
Od początku coś mi tu śmierdziało.
Skoro jesteś taki domyślny, trzeba było brać nogi za pas.
Nie lubię uciekać. Proponuję, żebyś nam grzecznie zapłacił i zabrał stąd tych panów, póki jeszcze nie jest za późno.
Chyba żartujesz. Nie po to zatrudniłem czarodziejkę, żeby jej teraz płacić.
Dam ci radę, mutancie. Nie wtrącaj się w nie swoje sprawy.
Dziękuję za dobrą radę, ale nie mogę jej przyjąć. Dosyć gadania. Róbcie, co do was należy i pamiętajcie, będę wam w tym przeszkadzał.
Mam dosyć słuchania tego skurwysyna.
Ja też. Żadne z nich nie wyjdzie stąd żywe.